Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, drodzy widzowie. A dzisiaj o czym? Dzisiaj o tym, ile potrzeba kasy, ile potrzeba wszystkiego do wyżywienia 2000 sztuk gęsi. Roztrwonimy się tak trochę bardziej szczegółowo. Wracamy do naszej pięknej scenerii, także zapraszam na odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie nasz kanał. Wystarczy tylko kilka buziek i już jest, od razu leci, bo to, co robimy, to robimy dla Was i jeśli coś chcecie, to piszcie śmiało. My się nad tym gdzieś tam przysiądę, pomyślę i będziemy nagrywać. Zapraszam do oglądania. Więc od czego możemy zacząć? To znaczy tak, dzisiejszy odcinek jest też na Wasze życzenie, żeby odpowiednio, konkretnie sobie gdzieś tam wziąć, właśnie o tym powiedzieć, czyli rozpiszę się tutaj częściowo pod każdym punktem, czyli pisklaki, ile startera jedynki, czyli paszy tej jedynki, paszy grower tej dwójki, ile zboża, ile kosztuje zielonkę i tą samą ile elektryka i też chyba wliczymy nawet pracę. Co do inwestycji w całość, to każdy będzie musiał indywidualnie, tyle ile my uznaliśmy, to napiszę. Będę korzystał z notatek, żeby było mi po prostu łatwiej. Nie złoście się, nie denerwujcie oczywiście, nie? Także od czego zaczynamy? Od pisklaków. Tu jest kwestia też na pewno ilości tego, ile zamawiamy, inaczej będą kosztowały u pana Józia, Jadzia, czy tam kogoś, kto ma jakąś mniejszą, sprzedaje pisklęta, więc tam mogą nawet gąsiaczki do 25 zł dochodzić. Jeśli my mówimy o 2000 sztukach, to przyjąłem, że 18 zł będzie taka najbardziej taka gdzieś tam dobra cena przyjęta na te 2000 sztuk i to wychodzi 2000 razy 18 zł jest 36 tysięcy, mamy na same pisklaki. Jeśli zamówimy to odpowiednio wcześniej, jeśli zależy jaki będzie rok, jeśli tych gąsek piskląt będzie dużo, to też one będą tańsze. Więc tutaj też każdy indywidualnie. Więc pierwszy koszt mamy właśnie koszt piskląt. Piskląt, właśnie ja tu akurat mówię o dworzyskach, mamy różne wylęgarnie i tam musimy się odpowiednio pytać. Dobrze, moi drodzy, pasza jedynka, zużycie, czyli te 4 tygodnie, zużycie, zaczekam, jakieś ciepło dzisiaj, zużycie 2,6 kg na sztukę. To wychodzi gdzieś około 208 worków, czyli teraz tak, 2,6 razy 2000, to mamy 4200, 5200 kilo, czyli 5 ton, 5,2 tony. To jest 208 worków, po 56 zł liczę.
To jest prawie 11 648 zł, znaczy prawie. Tyle właśnie wychodzi. Tyle wziąłem na ten koszt, który był w zeszłym roku. W tym roku zobaczymy, na razie jeszcze się nie interesowałem, nie wiem. Tak, jeśli chodzi o dwójeczkę, tam dostajemy tylko, tam dajemy tylko 2 tygodnie tą dwójeczkę, czyli tam będzie też troszkę mniej. Też wychodzi 2,6 kg na sztukę, też czyli 5200. Ta pasza jest trochę tańsza, wychodzi gdzieś koło 10 400 zł. Pasza jest za 50 zł kilogram. Więc 10 040 i później już mamy zboże. Przy zbożu, czyli powiedzmy kolejne tygodnie, mamy i to zboże, i tą zielonkę. Zboże mamy 12 kg, 12 kg na jedną sztukę. Liczyłem, przyjąłem 700 zł i łączne zapotrzebowanie jest 24 tony. Czyli 24 tony razy 700 to jest 16 800. I tyle właśnie wychodzi samo zboże. Powiem tak, że średnio, bo na przykład jeśli mamy swój owies, to taniej policzymy. Jeśli kupujemy owies, to możemy go kupić nawet za 900 zł, tak? A możemy kupić za 700 zł. Pszenżyto kupowałem za 700 zł, więc właśnie taką sobie gdzieś tam kwotę, cenę właśnie wziąłem i ogarnąłem. Teraz co tu kolejnego możemy doliczyć? Musimy doliczyć. Teraz przejdziemy do zielonki. Jeśli chodzi o zielonkę, to tutaj cenę po prostu musiałem mniej więcej, policzyłem 50 zł za tonę. Taka gęś zje 50 kg takiej zielonki, ale tu mówimy o koszcie, który musimy właśnie wziąć i przywieźć ją, czyli właśnie dlatego ta cena jest też taka trochę wyższa i tu mi wyszło tak, że na 2000 sztuk, czyli mam prostą matematykę, że mamy 100 ton. Czyli około 100 ton razy 50 zł to jest 5000 zł razem z przywiezieniem dla tych właśnie gęsi. Kolejną rzeczą, jaką musimy wliczyć, muszą być woda. Musi być woda. I teraz tak, u nas woda za metr sześcienny kosztuje 3 zł, 3, 3, 3, 3, 3,50, jakoś tak chyba, tak 3,40 coś, więc za wodę na te gęsi wyjdzie około właśnie, teraz tu patrzę, że chyba jakiś błąd po prostu zrobiłem, bo wyszło mi tu 300 zł za 100 metrów sześciennych, więc moja matematyka się tu gdzieś tam chyba pomyliło, bo więcej wychodzi. Gdzieś tam wychodzi około 800 zł, więc, bo mam osobny licznik, więc dlatego wiem, ile mniej więcej sobie mógł obliczyć. Czyli tutaj liczymy 800 zł na wodę.
Wtedy musimy jeszcze policzyć słomę. Słomę, no to powiedzmy na ten na tę całą odchowanie, czyli od tych najmniejszych pisklaczków po właśnie później jak są starsze, to też jest zależne, ile wychodzą na zewnątrz, ile siedzą właśnie w środku, czyli tutaj kwestia, jakie mamy poidełka, czy mamy rurę, czy mamy dzbanowe. Tu jest też wszystko zależy, czy musimy to częściej ścielić, czy nie, ale koszt około 1400 zł wyszedł za słomę. Opieka weterynaryjna, czyli mamy opiekę, czyli weterynarza, to ja tu wliczyłem tak, bo u nas na przykład weterynarza nie było w ogóle, poza inspekcją weterynaryjną, <laughs> czyli ale oni to brali badania, więc tutaj wliczam witaminy. Tak, witaminy jak są małe, później też jak się przepierzają, też witaminy takie naturalne i tam tutaj na te 2000 sztuk to wliczamy 2000 zł. Prąd. Jeśli chodzi o prąd, no to tutaj wliczyłem, nie powiem na kilowaty, ale prąd do całości to jest 4000 zł do odchowania. Akurat tutaj tak przypadło, że praktycznie miałem w jednym cyklu, więc po prostu tą kwotę wziąłem właśnie wtedy, ile zapłaciłem za te właśnie odchowanie tych gąsek. Zaznaczę to, że my grzejemy lampami. Pisklaki gęsie są właśnie pod lampami. Mamy takie coś, że na 100 sztuk, no dwie lampy wystarczyło, my mamy 3 lampy, nie? Tam jest po 110, 120, zależy jakie takie kojce. Więc naprawdę jest. I tutaj trzeba pamiętać o tej instalacji, o tym wszystkim. Wtedy wliczyłem jeszcze koszt pracy. Pracy też u każdego indywidualnie trzeba policzyć. Na roboczo godziny, czyli tutaj nie, bardziej policzyłem sobie na sztukę. Ile, bo to powiedzmy mamy 4 miesiące. Wtedy to przeliczyłem na ilość czasu spędzonego, ilość godzin. U nas akurat jest taka godzinówka 30 zł, więc wyszło mi, że łączny koszt to jest 5000 zł. Jeśli chodzi o utrzymanie tych 2000 sztuk. I tutaj właśnie zawsze będę powtarzał, czy wychodzimy do 100 sztuk, czy do 2000, to wtedy te koszty wyjść i tak musimy swój czas, tak musimy spędzić, musimy tak dojść, musimy też wyjść i się tym zaopiekować. Dobrze, jeszcze tutaj wliczyłem kwestię dezynfekcji, czyli kwestię No, żeby przygotować ten cały budynek. No to tu jest gdzieś kwestia plus jakieś tam sucha dezynfekcja, tam gdzie są pisklaki w ogóle, no to tu już mamy 1500 złotych. I powiem wam tak, moi drodzy, co by tu jeszcze wliczyć, czyli mam tą słomę, mam prąd, mam energię, mam pisklaki, mam paszę, mam zielonkę, mam zboże. I to wszystko będziecie tutaj, tu ładnie to wam opiszemy, trochę zmieniamy nasze nagrywanie, żeby nie było samego słowotoku, bo się śmieję, że nie jestem małomówny i lubię gdzieś tam tymi informacjami się dzielić. Więc po zliczeniu tego wszystkiego wyszło mi 90, przepraszam, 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 tutaj jeszcze muszę jedną kwestię dodać, że tutaj liczymy same odchowanie. Do tego trzeba doliczyć, bo zawsze liczyłem też i wyposażenie tego. Czyli poidełka, czyli karmiki, tutaj poidełka, karmiki, te poidełka dla małych, później czy te lampy, to jest też duży koszt, jeśli się chodzi o 2000, same pomieszczenie. Więc mi tu wyszło 120 tysięcy, wyszło całe jakby 120 tysięcy wyszło wyżywienie razem z tą pracą ludzką, razem z tą weterynarzem, razem z tym wszystkim. Czyli wychodzi koło 60 zł, 60 zł na sztukę. I teraz musimy sami sobie odpowiedzieć i przeliczyć, czyli jeśli gęś waży 6 kg, czyli to jest taka średnia, jaką miałem w umowie Animpolu. Akurat nasza średnia wyszła 6,8, nie? Ale jak mamy 6 kg po 11 zł, to mamy 66 zł za sztukę, czyli zobaczcie, zostaje nam 6 zł z tej sztuki razy 2, no to jest, to się w ogóle jakby tutaj wziąć i to wszystko przeliczyć, to wydaje mi się, że jest to, no mały zysk jest z tego. I teraz na samo podsumowanie dziękuję, że obejrzeliście ten filmik. Nie będę opowiadał, może tylko jak w skrócie, że tutaj wskażę Wam wszystko po kolei, macie wypunktowane, czyli pierwsze pisklaki, starter, grower, czyli jedynka, dwójka pasza, zboże, koszt wody, energii, weterynarii, pracy ludzkiej, dezynfekcji, słomy. Proszę Was bardzo. I dziękuję za oglądanie.